Tu mam sobie takie piwko zero procent alkoholu i będę go kosztował. Zasyczało troszeczkę. Teraz go kosztuję. To piwo zero procent ma smak. To piwo zero procent ma smak grejpfrutowy. Po prostu taka lemoniadka, którą teraz piję. Bo gdy mówiłem, że nie piję alkoholu prawdziwego, to mi nie wierzyli. Tylko piję zero procent alkoholu. I to piwo, to piwo właśnie, jego smak oceniam na bardzo dobry. Jest bardzo dobry jego smak.